Proszę bardzo.
Dostanie pan mach jakiś pędzel.
Pięknie.
Dziękuję.
sto tysięcy moje! Następnym razem prowizja. A tutaj parę magazynów. Jeden jest też
Czy jakieś informacje cenne pan zdobył?
Lucas zapisał się do historii tego miasta swój
pieprzony. Noc w kopalni. Jak zwykle to samo, nienawidzę tego miejsca. Cholera jasna, bo tam już ich nie było. Ale widzę, że aut nie ma. A więc cześć, witajcie, jestem Zirox na kolejnym odcinku G T A pięć Życie Przestępcy. Moi drodzy, jak widzicie, wychodzimy z kopalni, w której spał Nate w wczorajszym, wczorajszym odcinku. Jak widzicie, zdjął sobie już górę tego swojego stroju, ze względu na to, że no nie oszukujmy się, chłop nie będzie siedział w tym. Weźmiemy tylko ten karabin sobie, moi drodzy, zawiniemy w tą bluzę. A wy pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A my, moi drodzy, wychodzimy z tej kopalni. Musimy jechać na pewno się przebrać, bo nie będziemy w tym jeździć. Dobra, jedziemy, widzowie. Karabin sobie z tą bluzą, tą kurtką, nie, nie wiem co to jest w sumie. Puścił sobie Nate do tyłu, a my jedziemy na bazę, tak jak już wcześniej mówiłem. Musimy stąd się wydostać. Nate jakąś mesę skroił. Zobaczcie, to jest policja jeszcze. Sprawdza teren, co tu się wydarzyło. No ładnie. Dobra, widzowie, my nie będziemy tam za bardzo wzbudzać podejrzeń, ale chłopaki sobie tam działają z policji. Ciekawe, jak to tam, co tam ciekawego znaleźli. My jedziemy, moi drodzy, przebrać się i na pewno musimy jechać jeszcze spotkać się z, z Johnem, bo wczoraj musimy, no, pogadać z nim o tym, co się właściwie wydarzyło dzisiaj, bo to jest jedna wielka porażka, to co się wczorajszej nocy wydarzyło. Także widzimy się, jak Nate już dojedzie do domu. Dobra, widzowie, jesteśmy prawie już na miejscu. Zapomniał Nate przedzwonić do Johnny'ego, także teraz to zrobimy. Mm, Johnny Grubcio. Musimy podjechać tak od drugiej strony w tamto miejsce. Cholera, jak zwykle gruby nie odbiera. Ach, cholera jasna. Nic nowego. Johnny Grubas. Jeszcze raz do niego przedzwonię.
No halo.
Ty, podejdź na to złomowisko te Rogersów. Pamiętasz tam, co przejęliśmy to w sumie.
Dobra, to jadę, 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 jadę.
Dobra, czekam na ciebie.
Elo?
Trzymaj się. Dobra, widzowie, my sobie w takim razie czekamy na niego. Mamy w ogóle, widzowie, obecnie mamy, jak widzicie, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy, które możemy jakoś fajnie spożytkować. I w tym odcinku nawet trochę wydamy z tych pieniędzy, ale to jest najmniejszy problem. Teraz największym problemem jest to, że my nie mamy w ogóle, yy, nie mamy w ogóle tego zasobów do laboratorium, moi drodzy. I to jest nasz problem jedyny obecnie. Jechał. Dawaj, dawaj!
No co tam chciałeś?
Ja mam do ciebie... Weź schowaj tą klamę do mnie, chłopie, z bronią.
Nie, bo zapomniałem ogólnie, że mam w ręce.
To ja mam do ciebie pytanie. Zasadnicze i dość ważne.
No.
W sumie dwa. Pierwszy to takie poboczne. Co ty masz na ryju, człowieku, że masz czerwone? Krew leci ci.
Kurwa, gdzie ty widzisz takie?
Pod jednym, pod prawym okiem i pod lewym masz.
Co? Jeszcze może się przejrzę? No, tutaj.
No, mówię ci, stary, masz na ryju krew.
Z, może mnie moje kur... podrapały, ale to nieważne.
Okej. Powiedz mi, stary, co to był za transport wczoraj, który odbierałem z Jonaszem?
No. Jaki kur... transport miał być dzisiaj o piętnastej? Ma dzisiaj być o piętnastej?
Sobie teraz żartujesz ze mnie.
No nie, bo Jonasz musiał się nachlać.
Przyszedł do Wanilli.
Powiedział, że ciebie nie ma i ty też mi to mówiłeś. To akurat widziałem. Przyjechałem do Wanili, był tam Jonasz, gadam z Jonaszem. Jonasz mi mówi, że ma, ma, mówię mu, mieliśmy mieć transport. On, no, no, jest dzisiaj wieczorem. Pojechaliśmy stary na Sandy Shores i nie wiem, czy słyszałeś w wiadomościach, co się wydarzyło na Sandy, przy tym tej restauracji, czy to stacji, czy co to jest, z tym różowym dinozaurem.
No ponoć mocno było. Ponoć było du- mocno tam było.
No, ja stamtąd uciekłem, bo tam nas zaczęli strzelać, bo ten debil do nich otworzył ogień.
Ogólnie to ten debil się naćpał, bo ja mu nawet nic o tym nie mówiłem, więc yy, zacznijmy od tego, że sobie musiał coś bzdurać, bo powiedziałem mu, że mamy załatwić sprzęt, ale on, co on, to nie wiem.
Jeszcze mam pytanie, on faktycznie działał od, od boku przy Wanilii? Bo mi gadał, że załatwiał papierki do Wanilii.
Nie, kurwa. No nie, ja sam to ogarniałem, kurwa. Przecież widziałeś, że jego nawet nie było wtedy.
No, już on powiedział, że jest biznesmenem.
<laughs> Ja jebie jest p***em, kurwa, nie biznesmenem, zacznijmy od tego.
No, czyli powiedz mi, kiedy jest ten transport finalnie, bo pojechaliśmy o piętnastej, okej.
Dzisiaj o piętnastej.
Bo ja usłyszałem wersję, że transport był wczoraj, pojechaliśmy i się okazało, że się zaczęła strzelanina. My zaczęliśmy uciekać, bo ochrona Merryweather tam była swoją drogą. Yy, I transport Human Labsa.
Aha.
No mówię, dobra, może nie wiem, no skąd ty tu masz takie kontakty, ale dobra, nie? I stary, zaczęła się strzelanina. Parował tam jakiś gościu w ogóle w jakiejś masce czarnej, stary, no nie wiem, jakiś dziwny modulator miał. Ja stamtąd już uciekłem, Jonasz tam chyba jeszcze został, w sumie nie wiem co z nim, bo nie mam z nim od wczoraj kontaktu.
Ty, a może Darth Vader to był?
O, dobre. Może tak być.
No widzisz, przyleciał was ze swojej gwiazdy śmierci napaść na ludzkość. No, yy, a wracając, to jest... To nie słuchaj Jonasza następnym razem.
No właśnie widzę, żeby go nie słuchać.
No, on może się przydać jako pomocnik.
A, pomocnik. Jezu, chłopie, on nawet nie chciał mi oddać pieniędzy moich tych stu tysięcy wypranych.
Aha.
On powiedział tak, osiemdziesiąt tysięcy idzie do was w prowizji, a dwadzieścia idzie do mnie, nie?
Ale on też nie ma nic do gadania w tej sprawie.
No wiem, dlatego mu powiedziałem, że ma mi to oddać, albo w ryj dostanie i skończyło się tak, że mi to oddał.
No to dobrze. Bo mnie wczoraj akurat nie było, bo byłem w Liberty City, więc...
O, wakacje.
Nie, musiałem załatwić parę spraw.
Ogólnie to teraz to jest nasza siedziba, że tak to ujmę.
No dobra, czyli tutaj się spotykamy, tak?
No to jest nasza miejscowa, no tam masz, widziałeś, pamiętasz jak to było, tam jest przejście do tego biura, tutaj też możesz się tamtędy przedostać.
Tak. Tam jest najfajniejsze miejsce, mi się wydaje.
No tam ogólnie możesz siąść pogadać, bo tam masz bilard.
No tak. O, no to. O. To dzisiaj piętnasta, jak coś to dzwoń, że jakbym ci musiał pomóc.
Uff, dobra, godzina dwunasta, to ja muszę jechać i tak, załatwić swoje sprawy.
Dobra, no to siema.
Trzymaj się.
Siemano.
Na razie.
Siema.
No to ładnie widzowie, sami widzicie jak to się okazuje, że Jonasz stwierdził, że on sobie z nas zrobi w konia i że tak naprawdę nie było żadnego transportu, tylko on sobie coś ubzdurał, moi drodzy. Widzowie, Nate jedzie do domu odstawić Merola, bo musimy się udać na, do mechanika na lotnisku, tam do Isaaca, widzowie, ze względu na to, że yy, tam czeka na nas nasza Yamaha po wymienionej oponie, bo jak widzieliście w ostatnim odcinku, Nie skończyła za dobrze nasza Yamaha. Przebita opona, zostawiliśmy ją na, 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 na osiedlu z Familis, więc musieliśmy to jakoś odzyskać. Tam Nate zadzwonił po lawetę w międzyczasie i odzyskaliśmy ten motocykl i naprawiony jest. Dostaliśmy tą naprawę po znajomości, więc nie musimy nic płacić, widzowie, także chociaż tyle dobrze. Więc widzimy się za chwilę, jak Nate odbierze swoją Yamaszkę. Dobra, widzowie, dojeżdżamy na miejsce. Tutaj widzę, że się coś podwalało. A jak widzicie, jedziemy kradzionym samochodem, także to, co się z nim stanie, to nie bardzo nas interesuje. Idziemy odebrać Yamaszkę. Mam nadzieję, że faktycznie będzie za darmo, tak jak to mówił widzowie Isaac. W ogóle Isaac to by musiał się spotkać, widzowie, w końcu z Lake'iem, ale póki co nie ma nawet takiej możliwości i musimy trochę z tym odwlekać.
Witam pana.
Witam, witam. Ja po odbiór od Isaaca znajomy, po moją Yamachę moją.
A to tam do kolegów, bo jakiś po odbiór zamówienia.
Okej. Dobry, ja po odbiór Yamaszki mojej.
Dobra.
Od Isaaca jestem, właściciela.
Tutaj, tutaj.
Tak, dokładnie tak. I Isaac wspominał, że coś za darmo ma być.
Jest tam opłacone? A, dobra, za darmo?
No, tak mówił Isaac, nie, szef?
Mm.
Zapytaj się kogoś, no nie wiem, no Isaac gadał tak, no.
Chyba za darmo, no.
No, szef gadał, mój znajomy to jest swoją drogą, gadał, że za darmo, nie? Na koszt firmy.
No, jak mówi, najwyżej będzie na ciebie, no.
Skontaktujcie się z nim po prostu, no, ja poczekam.
No będzie na mnie, trudno, no.
Okej. Co tam było do wymiany poza oponą? Coś wymienione było? Widzę, że łańcuch nasmarowaliście.
To też. To kolega smarował akurat.
A oleje wymienione?
To kolega zmieniał, to się pytać go.
Oleje? Oleje wymienił pan? Olej.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Płyn hamulcowy.
Też nie ma się pan czym martwić, najlepszy zamiennik
Nie no, płyn. Ej, nie, nie
Płyn chłodniczy też?
a na rynku.
oszukuj, bo na chuj płyn hamulcowy jak było dużo, starczyło dolać.
Jak już wymieniłem do chuja, tak? Kurwa, nie wtrącaj się, Mietek, bo trzeba, trzeba, pan, trzeba.
Chuj wymieniałeś. Jebany kurwa debilu, mówiłem ci, że wystarczy dolać, on jest jeszcze ładny.
Ale pierdol się, już był czarny jak
Dobra, panowie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Co ty kurwa robisz?
Mogę odjeżdżać?
Będzie jeździł, będzie jeździł, tyle
Może pan,
Będzie,
dobrze.
może pan odjeżdżać.
będzie jeździł, nie będzie wypadku?
Będzie jeździł, będzie jeździł jak
Nie będzie, nie będzie.
Super.
szalony. Może tylko opona się poluzować, ale to, to taki szczególik.
Dziękuję bardzo. Nie, to git, to ją złapię w, w trakcie jazdy, nie?
Tak.
O.
Tak, wiadomo, wiadomo, proszę pana.
Tak.
Szerokiej, bezpiecznej drogi!
Najwyżej
Dziękuję.
Op!
wypierdolisz się i już.
Ej! A chce pan mu sypka z gór?
Nie, nie, nie! <laughs> Co jest cholera jasna, co za ludzie. Ja pierdzielę. My widzowie jedziemy odstawić motocykl na chatę i idziemy od razu spotkać się z tym gościem. On miał Jacob, Jacob, coś takiego, nie pamiętam teraz jak on miał, moi drodzy. Dobra widzowie, my w sumie mamy niedaleko. Także Nate pożyczył, pożyczył, w cudzysłowie oczywiście, moi drodzy, furę. Moje nie pożyczył, tylko ją zawinął, moi drodzy. My sobie ją tutaj porzucimy. O, zostawimy tu na bezdrożu. Kurde, cały dzień widzowie jeździmy kradzionymi furami, ale no tak to jest, jak trzeba załatwiać. Dobry!
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę się zatrzymać, proszę się zatrzymać.
Ja do... Opa, dobry, dobry.
Trzepanko będzie, trzepanko.
Cholera, widzowie, to jest ten agent, co nas przesłuchiwał.
Proszę wyjąć wszystkie rzeczy z kieszeni i proszę pod koszulkę do góry.
O... Jasne.
Proszę, rączki tutaj.
Dobra.
Ja jestem agentem federalnym.
Dobrze. No dobra, może pan iść.
O, widzi pan.
Dobra, proszę pana, może pan iść już za panem tutaj, ku... do tyłu.
No, dobra, nie?
Za mną, za mną.
A ja pana znam.
Raz, dwa!
Nie drzyj się! Ja to z panem się znam, nie? Pan mnie przesłuchiwał tam.
Tak, to ja.
Mm, tak kojarzyłem po fryzurze, po płaszczu. To widzę, że pan sobie tutaj dorabia też, nie?
Mhm, a jak?
Kurde, widzowie, ale lipa.
Tutaj za mną.
A czemu pan bez garnituru jako agent federalny?
<laughs> Ja jestem chłopie, pan się naoglądał za dużo filmów chyba.
Być może, ale...
Tutaj w te drzwi.
Jasne.
Ruchy.
Tak jest. Tak, rozumiem.
Dobry.
Dobrze, muszę kończyć. O, witaj. Yy, pan yy, Jacobs, tak, dobra.
Jacobs.
Po te auto, tak?
Zgadza się.
Dobrze, to zapraszam za mną.
Widzę, że pan zatrudnia agentów federalnych też.
Mm, no wie pan, jak to jest.
Mhm. To?
Przygotowany na każdą sytuację.
Widzę, rozumiem, rozumiem.
No, to zapraszam.
Tak zapytam, bo mi się wydawało, albo pan ma jakąś bliznę na twarzy. Jak można zapytać, to co się stało?
A, wie pan, jak to jest. Z noża dostać to nie jest za dobre.
Tak też można. Ja na szczęście jeszcze nie miałem takich przygód.
No.
Ja by jak najdłużej.
O, pan nie miał.
Co się stało, że z noża?
Mm, długa historia.
Mm.
Oj, bardzo długa.
No Mercedes, kurde. To jest ten Jeep, nie? Demon Hawk.
Tak jest.
Kurde, piękny. Mogę wsiąść?
Yy, tak, no, na spokojnie, proszę tu kluczyki wziąć. Proszę tutaj.
O, dziękuję. Kurde, ładny tutaj widzę.
Łysy! Łysy!
Karbony w środku są.
Łysy, chodź tu. Idź po papiery na to auto.
Elegancko. Dużo miejsca z tyłu widzę. Dobrze.
Tak, bardzo dużo miejsca. Ogólnie to jest takie offroadowe i ten, bardzo dobre auto.
O, coś jeszcze podświetlone.
Długo z niego korzystałem, ale i tak tam o, ten jeszcze przed sprzedażą, no to odnawiam większość aut, więc wie pan, jak to jest.
Mhm. Widzę, tutaj jest trochę najeżdżone. Nie no, ładny, elegancki sprzęt, sprzęcik ma pan tu. To ile było pieniążków za to? Kurde, jakie Porsche, Mercedes.
Yy, to było osiemdziesiąt tysięcy.
Jasne.
Tylko jeszcze tam mój, z- mój człowiek pójdzie po dokumenty i tam panu da.
Mhm. Tu widzę, że pan nawet nie raz dostał tym nożem. Przepraszam, że tak się przyglądam, nie? Ale
Na spokojnie, na spokojnie. A wie pan, jak to jest. Kiedyś były gorsze czasy niż teraz.
domyślam się, domyślam.
Teraz mam ochroniarzy, a wcześniej takich nie miałem, muszę, musiałem sobie radzić sam.
A teraz pan ma nas, tak?
To wcześniej się czym pan zajmował?
A, mm, to już mniejsza.
Jasne.
Dobrze, tutaj proszę podpisik.
Mm, proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję. Tu kopia dla pana, proszę bardzo.
Dziękuję.
I co, szerokiej drogi.
Jasne. Ja jeszcze przelew panu puszczę, nie? Za furkę.
A, no, no, no.
Arigato, arigato.
Na sekundę.
Mm, Wie pan, no, z innych krajów też są, nie?
Rozumiem.
Łysy jest na przykład z...
Poszło.
O, dobrze, już zobaczę.
Skąd jest?
Mołdawia, Mołdawia.
Z Mołdawii?
No, Mołdawia. Najlepszy agent.
Dobra, już mam. Tak, z Mołdawii, ten jest z Japonii, a ten za panem to jest z...
Rus, Rosja.
On wygląda na Słowaka jakiegoś.
Tak, z Rosji.
No to Rosja, no to właśnie, Rosja, co nie?
No właśnie z Rosji, nie?
No właśnie widać.
Mm, Tam jeden był, to jeszcze...
I tam wszyscy mają takie zakola na Słow-, ci Słowacy.
Tak, no <laughs> można, można tak powiedzieć, tak.
No.
No. Dobrze, to tu jeszcze proszę moją wizytówkę, jakby pan coś jeszcze potrzebował.
Jasne. Dziękuję bardzo.
No, do widzenia, szerokiej drogi.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Arigato.
Aligator! Kurde, ale ta furka się prezentuje. Ja ciele. Ale trzeba ją wytestować. Ładny dom ma ten gość.
Ciekawe, ile tam jest zawartości wartościowej. Cholera jasna. Muszę do domu jechać, przepakować jeszcze kilka rzeczy. Pewno bronie, kamizelki, bo teraz to w chacie siedzi. Kurde, z sąsiadami jesteśmy. No, to bym się tego nawet nie spodziewał. Kurde, widzowie, w ogóle zobaczcie, jak ta furka się fajnie prezentuje. Ten Jeep to jest faktycznie fura, moi drodzy, która no ma, ma to coś, widzowie, ma to coś. Zróbmy sobie bagażnik, bo my idziemy, moi drodzy, przepakować parę rzeczy. Tak jak słyszeliście, co mówił Nate, czyli jakieś karabiny i widzowie e, kamizelki, bo dzisiaj się szykuje dość, może, znaczy nie może, że nie szykuję, widzowie, ale mamy pewną akcję do zrobienia. No to jest gdzieś tutaj, cholera jasna. Jeden karabin ponięty, piękny. Drugi. Opa. I kamizelki dwie. Cholera jasna. O, to jest gdzieś ten karton w tym. O, jest. Dobra, popakuję sobie to wszystko elegancko. Tak jak widzicie, widzowie, fajnie sobie Nate poradził, zwinnie. My jeszcze musimy Johnny'ego poinformować o tym, że o kurde, nie wyjdziemy garażem. Cholera jasna. Zaniesiemy to, widzowie. Ciach. Ale kurde, zobaczcie, widzowie, jaki to jest duży. Tu chyba jeszcze nawet jest jakaś pod spodem. No, jest coś pod spodem, widzowie, fajnie. Elegancko. Musimy przedzwonić do Johnny'ego, widzowie. Ty, Johnny!
Halo, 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 halo.
Gotowy jesteś? Bo zaraz będziemy się spotkanie mamy z nimi.
Ta, ta, tylko wyślij mi gdzie.
No to ty miałeś ogarnąć, gdzie to laboratorium jest. Znaczy laboratorium, ten towar do nich.
A dobra, no tak, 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 tak. No ta, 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 dobra, nieważne, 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 nieważne.
No, na luzie.
Tyle spraw mam na głowie, że zapomniałem, co nie?
Spoko. Ja wezmę nam jakieś tam klamki stare i jakieś rzeczy.
Dobra, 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 to siema.
Na razie ho. Dobra, widzowie. Idziemy do Johnny'ego. Kurde, ale dzisiaj jest zabiegany dzień, naprawdę, widzowie. Nate już sięgnął przed chwilą jeszcze po kamizelkę, także już ma jedną na sobie, widzowie. Będziemy pewnie trochę spóźnieni na to spotkanie, no ale co zrobimy, widzowie? No, nie mamy innego wyboru. Musimy tam i tak zajechać i tak. Więc kurde, ciekaw jestem, jak to się potoczy, bo mamy tam karabiny w bagażniku, kamizelkę dla Johnny'ego też wzięliśmy, żeby tam krzywda nam się nie podziała. Pierwsza taka akcja, widzowie, gdzie mamy faktycznie uzbrojeni jesteśmy, także zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra, jesteśmy, widzowie, na wanilii, podjedziemy od tyłu Johnny'ego, wydaje mi się, że tu gdzieś będzie pewnie. Ugh, wygodna jest ta fura, jak nie wiem, cholera jasna. Wezmę jedną kamizelkę Johnemu. No to jest jakaś blacha. Demon. O, ciekawe. Blacha z fury. Genie.
Siemanu, mam się przebrać?
Weź jakiś krótki rękawek, jakieś dżinsy.
A maskę czy nie? A maskę czy nie?
Maskę też chcę weź. Co ja mam za ciebie organizować wszystko?
Dobra. A po chuj mi krótki rękawek?
To sobie weź długi, ale taki, żebyś ją brał na kamizelkę, bo ci brzuch przeszkadza.
Spierdalaj!
Idę na szluga.
To idź.
Jeb się. Taka z nim gadka zawsze. Ja pierdzielę, gruba spieprzony. Ja pierdzielę, ile można czekać na tego grubasa.
Dobra, pierdol się, jebna.
O! Idziemy? Gotowy?
No idziemy.
Super. Fajna fura nowa?
Co to nowe? No fajna, fajna, tylko ile jedzie, co nie?
No, jedzie dużo.
Ty na pasażera się sp- ten? Idziesz?
Ta, jadę sam z, z buta. Gdzie to mamy jechać?
No, no ja ci zaznaczę, co?
Dobra, nie? O, jak tam Johnny?
No dobrze, dobrze idzie, co nie?
Cieszę się. Stary, cześć, że za tego Demon Hawka, w którym teraz jedziemy, ja dałem stary tylko osiemdziesiąt tysięcy.
No to mało, mało, mało.
Ładny jest, nie?
W sumie chyba też takiego kupić, wiesz? Choć nie, ja teraz kup, będę kupywał sobie bolid Maxa Verstappena, więc...
Bolida będziesz kupował.
No stary, no mój idol Max Verstappen.
O.
Król.
A ile kosztuje?
Takie dwanaście milionów.
No to <laughs> zanim ty na to uzbierasz.
No wiem, ale jeszcze mnie czeka jedno odsysanie tuszu, wiesz?
Nigdy. Co?
No, bo za gruby dalej jest.
Jezu. Ja pierdzielę, moi drodzy, gość to <laughs> gada, że bolida będzie kupował, to jest nie, niemożliwe. Naprawdę, niemożliwe. Weź tam zobacz na nawigację, bo robię coś na komórze jeszcze.
No właśnie to widzę, patrzę, patrzę. O kurwa, ty, to nie tu mi się pojebało troszkę chyba.
No jak, no na G P S-ie mi pokazuje, zaznaczyłeś tu.
No, na Bookstarcy. Dobra, pier... się, zapomniałem, pomyliło mi się.
Ty chyba jesteś niepoważny.
Yy, no na Bookstarcy musimy jechać.
Ja pierdzielę. Czyli gdzie mam jechać, Johnny?
Yy, na Bookstarcy.
Dobra, ja pierdzielę, żeś popap popaprał to.
A w ogóle coś ci powiem, stary. Ja coś ci w ogóle powiem.
No.
Mam w planach założyć swoją tą firmę, yy, znaczy mechanik, no, mechaniczny. No, warsztat właśnie, no.
Warsztat samochodowy.
No, warsztat.
<laughs> No, spoko. Zanim tam dojedziemy, stary, nie?
Wiesz, dla ciebie kolejna pralnia.
Ja ci trzymaj tu Glockę do schowka.
Co? Dobra, dobra. Ale przecież mam pistolet.
Masz Glocka w schowku.
A, dobra, no.
No a jak ty masz pistolet ten taki bojowy od Ammunition, nie?
No ta, no.
No, ten gówniany, ja ci dałem stary dziewiątkę. Tylko że ona nie ma numerów seryjnych, więc tym nie machaj wszędzie.
No dobra.
Bo będzie lipa.
No, ogólnie to ten, będziesz mieć kolejną pralnię najwyżej wtedy, co nie?
No, to jest do zrobienia, tylko ja popaprałem teraz z jazdy.
Okej.
Spierdalaj z mojego pasa!
Nie, no bo ja chciałem tak, wiesz, w ten... O, no, ta.
Co?
Nic, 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 nic.
Czy ja nie umiem jeździć chyba, wiesz? Tutaj zjeździłem, wiem co pierdolę.
No chyba nie, chyba prawo jazdy to w chipach, kurwa, wygrałeś.
No ja nie mam. Nie no mam, chłopie.
A co ty z klamą jeździsz, kurwa?
Co? Nabijam.
A.
Nabić musiałem sobie, żeby wiesz, w razie czego, ty też się nabij póki co.
Och, dobra.
Bo nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Idziemy, chłopie.
Dobra, te.
Co jest, kurwa? Jak jeździsz, da? Aha, chyba to oni, wiesz?
A, to fajnie.
Tu są Bookstarcy.
No właśnie wiem, wiem, widzę.
Zobaczymy. O.
No tutaj do tego, wiesz, no.
Fajna przykrywka, stary. No to oni. My do was, nie?
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Okej.
Domy do... No.
Widzę, że atmosfera miła.
Kurwa. Ale ochrona. Ale ochrona.
Nie wyciągaj klamy póki co, nie? Schowaj sobie w gacie i w razie czego.
Dobra.
Masz tą kasę przygotowaną?
Schowana, schowana. Yy, ta, mam, no.
Weź ją, wyciągnij walizkę dopiero potem.
Chodźcie, was do szefa zaprowadzę.
Się wie. Mm.
Szefie! Szefie!
Co to są za ludzie, chłopie?
Dzień dobry. My po zamówienie przyszliśmy. Hasło meta.
piętnaście, a już gram.
Co?
Już gramy?
Jakieś gramy, no to sześćdziesiąt.
Ehm, dobra.
Ja się nie chcę wtrącać, nie panowie, ale my nie przyjechaliśmy po narkotyki, tylko my przyjechaliśmy po rzeczy na laboratorium.
No to tak.
Nie wiem, co tam kolega ustalił, ale miał ustalić to, że przyjeżdżamy po...
Dobra, no to
No mamy po... Mamy przecież ustalone
wyposażenie.
mamy ustalone też hasło i potrzebuję hasło.
wyposażenie.
No to ma pan meta sześćdziesiąt. No.
Ym, no to co, ym, dwie furgonetki chcieliście, tak? Czyli...
Ta, dwie, no dwie, bo tam wiadomo dużo tego jest. Mogę sprawdzić?
Znaczy mamy trzy.
Mogę wejść?
Nie da rady tego pomieścić...
Mamy trzy, chyba że nie umiem liczyć.
Nie da rady tego pomieścić do jednej furgonetki?
Hmm, nie.
Jak?
Może być.
Uwierz mi, że tego jest za dużo i musieliśmy to jakoś pakować do trzech, czego tu macie taki dobry sprzęt, że nigdzie nie...
To nie jest małe laboratorium, rozumiesz to, stary?
No dobra, tylko że my mamy dwie osoby, jesteśmy stary.
Idealnie.
No to ja mogę, mogę wam, chłopacy pojadą, a ja mogę z wami pojechać i po prostu wam to załadować jeszcze tam.
Mogę pojechać.
No to my poprowadzimy was, dokąd macie podjechać.
Dobra.
Dobra, na spokojnie. No to...
A mogę tylko wejść zobaczyć, jak to wygląda tam?
Jasne, to wtedy my pojedziemy tam do was i ten, i wtedy tam się dogadamy z ceną.
Mogę zawieźć jeszcze jedno.
Jasne, nie mam problemu.
No dobra, sprzęt jest okej. To pójdę po walichę.
Zamknij to.
Nie no, pieniądze rozliczymy się na miejscu.
Znaczy... Dopiero potem, na miejscu.
No dobra, dobra.
Dawaj do auta.
Weźcie.
No kurwa, poważnie tutaj, poważnie tutaj.
Śmierdzą mi ci goście. Znaczy są poważni, ale jacyś śmierdzą mi strasznie te. Ale no dobra.
No co, ale sprzęt dobry, co nie? Bo sprawdziłem.
Nie wiem, nie znam się na tym.
Ja się trochę tam poznałem.
Jak doprowadzimy w jakieś odludzie, żeby nie wiedzieli, gdzie jest laboratorium, wiesz?
No dobra, ogólnie to ja sobie właśnie dlatego byłem w Liberty, co nie? Żeby zobaczyć te sprzęty.
A, no dobra, dobra.
No, żeby się trochę douczyć.
Co powiem ci, stary, nie? Widać, że te gości, ci goście ogarniają temat, jakby co, o co, co i jak.
Ta, ale są trochę, chyba oni sami biorą ten towar, co robią.
Nie no, nie, że biorą, ale wali mi to strasznie. Jeden zły ruch i jestem pewien, żeby nas sprzątnęli.
No ta, też jesteśmy dla nich niby konkurencją, co nie?
No właśnie, ale oni też zarobią z tego. Pra- Oby jedynie co mnie interesuje, to to, żeby nie wiedzieli, gdzie jest nasze laboratorium i żeby to dojechało na miejsce.
No właśnie.
Ewentualnie jak będzie trzeba, to się postrzelamy z nimi, ale bądźmy tej myśli, że nie będzie trzeba.
Dobra. Ale ogólnie to co zrobisz z autem?
Którym?
No twoim, tym jeepem. Co zrobisz z autem, skoro mamy dwie ciężarówki, jak też ich zawieźć na odludzie?
Co, co zrobię? W sensie nie, że na odludzie, tylko wiesz, jakąś uliczkę, żeby niedaleko to było.
A, dobra. A, dobra, rozumiem.
Trochę ich tak do dupy poprowadziłem. <laughs> Przejdziemy przez Jamestown.
Dobra.
Jezu, jak to chłopie wygląda. To jest pewny stary, pewny przypał.
No. A, dobra, jadą te ciężarówki, jadą.
Jadą, jadą. Dobra, doprowadzimy ich, wiesz gdzie? Tutaj.
Tutaj, no dobra.
Więc to przewieziemy po prostu w międzyczasie.
No dobra. To ja to mogę zrobić, co nie?
Jasne.
Bo Porszawę mam przy wanilii, co nie?
Mam plandeki w bagażniku, więc przykryjemy to.
To git.
Akurat mam z pięć plandek, bo nie wiedziałem, ile tam będzie tego sprzętu.
Dobra.
I to jest typowo na samochody, bo chciałem przykryć to jakby w laboratorium w razie czego.
No. No dobra. Wiesz, już pójść, pójść, chyba na jutro nawet, czy tam na wczoraj, znaczy tam kurwa, na jutro albo na, wiesz, na za dwa dni będziesz mieć to gotowe.
Ta, tu chodzi o to, żeby to wiesz. Te auta przykryjemy tym.
Dobra, to ja już wyciągnę pieniądze, co? To ja już wyciągnę pieniądze.
Na razie nie, na razie jeszcze nie wyciągaj.
O, dobra. Pff.
Stawcie je tam do tych, tych wnęk, jak da, zmieszczą się, jak nie, to tak, żeby po prostu stały tam przy tych wnękach. My sobie to jakoś przykryjemy na razie.
Yy, dobra.
E, chodź.
Ile chcecie za to?
Weź tą furgonetkę i wjedź tam do środka, tak samo niech inni tak zrobią.
To co, pieniądze już?
Zaczekaj.
No chyba się nie zmieszczą.
Jak się nie zmieszczą, to zostawcie tak jak są. My sobie to ogarniemy, rozpakujemy.
Trzy ciężarówki miały być dwie.
Powiedziałem ci, że trzy, dlatego się pytałem ciebie, czy my to załatwimy tak, że we dwóch to załatwimy, z, z, zapakujemy.
Ha, dobra, nie, bo ja słyszałem o dwóch, potem już chyba nie słyszałem dalej.
W tej pierwszej wnęce macie zaparkowane.
Wjeżdżaj tam, gdzie reszta, tam gdzie reszta. Dobra, sto tysięcy tak było mówione.
Ta, no to już idę.
Koszło pieniądze. Długo już działacie?
Nie możemy takich informacji zdradzić.
Mm, to jest nasz interes. Dokładnie.
Masz to, Johnny?
Czekam, poczekaj.
Interesy interesami, innych informacji niestety nie dostanie.
No, w porządku.
Tu macie wszystko.
Weź to.
Przelicz.
Od razu przelicz i zobacz, czy nie fałszywki. Już mieliśmy taką sytuację, niestety.
No dobra.
Tak jest. To mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze do, do, dobijemy jakiegoś targu i życzę dobrej drogi i dobrego, że ten sprzęt dużo wytrzyma i tak.
Miejmy nadzieję.
Dobra.
Jakby co, to możecie do nas się kontaktować, jakby coś było źle ze sprzętem, albo jakbyście potrzebowali kolejnego lub coś, czegoś innego, ochrony,
Jasne.
Dobra.
albo jakieś tego.
No, spokojnie.
Dobra, chłopacy,
Do usłyszenia.
Kontakt mamy, tak?
to jest. Do zobaczenia.
No, do zobaczenia.
Dawaj, Johnny. Ech, to, to podwieziemy.
Ale kurwa gadka szmatka. Pomogę wam, jak mi będziecie mieć problem ze sprzętem.
Nie no, każdy wie, że nie pomogą nam.
No właśnie, więc...
Wszystkie trzy się zmieściły, a? Skubani. Dobra, to ty, ty to po, przywieziesz za jakiś czas, tak?
Jebańcy są dobre. Ta, no ludzie.
Dobra, my mamy jeszcze jedną rzecz do załatwienia.
Dobra.
Jedno laboratorium, które znalazłem, bo grzebałem w laptopie od tych gości i znalazłem laboratorium, które za zajmuje się, znaczy zajmuje się, no jedno z ich laboratorium albo magazynu.
No. Okej. Czyli tam pewnie będzie towar, tak?
A, bo ty słyszałeś o tym, nie? Że tutaj jest nowe laboratorium. Czy nie?
Tak, chyba. Nie, nie, nie mówiłeś mi, nie mówiłeś mi.
Tutaj, w tej budzie, zejście w dół, takie samo jak my mieliśmy.
O, no to klasa.
Nie wiem, gdzie dokładnie jest to miejsce, ale rozstawimy się w kilku punktach.
Dobra.
Na Benego, z tego co pamiętam, jest wejście.
A pierdolę, ty jesteś pojebany.
A, no chłopie. Jest wejście gdzieś na dach tego Benego, o ile się nie mylę. O, o tutaj jest.
Okej.
Wysiadaj, wchodzisz na dach.
Dobra.
Pilnujemy, obserwujemy, stary.
Dobra.
Dlatego radio. Jak co będziesz widział jakieś podejrzane ruchy, że będą gdzieś tu się w okolicy ktoś kręci podejrzany, dawaj znać.
Dobra.
Ja przedostaję się w jakieś inne miejsce.
Dobra.
Tylko gdzie ja mógłbym się dostać? Dobra, ja coś wymyślę na szybko. W kontakcie.
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie ja mogę się teraz dostać? Cholera jasna. No to autostradzie nie mogę stać. Daj znać, jak się dostaniesz na ten punkt widokowy. Dobra, mam pomysł. Będę siedział na stacji benzynowej. Jak tam, Johnny, widzisz coś? Ej, mam coś, mam coś, mam coś, Johnny!
O kurwa, ty!
Familis.
Gdzie ty?
Jestem na stacji. Wjeżdżają do ten budynek za, zaraz koło tego. Czekaj, przykręcę się tam.
A, dobra.
Chodzą gdzieś. Cholera jasna. Mam pomysł, przedostanę się na autostradę. Mam miejsce tego magazynu. Produkuję to dla nich Familis, więc przypuszczam, że to będzie zioło.
To zejść do ciebie, czy nie?
Nie, nie, nie. Zostań na dachu, dam ci znać, kiedy możesz schodzić.
Dobra.
Dobra, mamy to w takim razie. Dobra, nie widzieli mnie raczej. Cholerny Familis. Czekam, schodź na dół.
Już, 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 już.
Siadaj, nie mamy czasu.
Już, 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 już.
Wiem, gdzie będziemy uderzać, następny punkt.
Dobra.
Pokażę ci.
Dzisiaj już czy nie? Czy dzisiaj już nie?
Na razie będziemy tylko obserwować. W jakich godzinach się tam przejeżdżają.
Dobra.
W największej ilości. Zobacz, tu po prawo. Widzisz?
A, widzę, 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 widzę. Dużo ich.
Dobra. Musimy sobie znaleźć jakiś punkt widokowy na następny raz. Chociaż te nie były najgorsze. Wiemy, co będziemy robić, stary.
No. No dobra.
Chyba że wiem, co zrobię. Poczekaj tu. To jest głupie, ale ryzykowne. Pilnuj fury.
Dobra, dobra.
Cholera jasna. Pieprzone lata policjant były przydatne. Jeden obstawia jakiś boiler, czy co to jest, stary, nie wiem. To jest cholera. Kto to jest cholera? Zszedł chyba. Rozjeżdżają się.
Ej.
Przesiądź się na kierowcę. I podejdź pod Benego. Słyszysz? Podejdź pod Benego, podejdź pod Benego.
Co? Dobra, podjechać?
Ta, pod Benem czekaj na mnie, ja tam się przejdę zaraz do ciebie.
Dobra, dobra.
Idę zobaczyć, jak to wygląda. Cholera jasna. Ile ich tam może być? Odjeżdżają. Prawdopodobnie przepakowują towar. Możliwe, że przepakowywują towar. Dobra, to jest moja okazja. Cholera. Jesteś wszystko w porządku, Johnny?
Ta, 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 ta.
Cholera jasna.
Benys.
Jestem lekko w potrzasku, ale jest pod kontrolą wszystko.
Okej, to ja czekam.
Cholera, nie patrzy. Cholera jasna, kurwa. Przeszedłem za jednym z balla... Yy, familii, stary.
Co?
Przeszedłem za jednym z familii, zbiegnę już pod Benego.
Okej.
Cholera jasna, widzowie, no to mamy pierwszą.
Do budynku Bennego?
Za budynkiem Benego jestem. Spoko. Luz, czekaj pod nim.
A, dobra, dobra, to czekam.
Dobra, widzowie, mamy to. Wiemy, gdzie jest kolejne laboratorium, które jest... Właścicielami byli tamci goście. Ale mamy... Będzie tam ciężka sprawa, fest. Jestem, jestem, jestem. Dawaj, przesiadka. Mamy to, stary, wiem, gdzie to jest dokładnie.
No to git, to git, to git, to git.
Jedziemy na ten. Gdzie cię odwieźć? Vanilla?
Wanila, wanila, wanila.
Dobra, pieprzeni families.